Czasem warto głębiej do lasu wejść.
Grupa Warowna Marianowo z założenia miała być drugim tego typu obiektem w Wałczu. Budowana w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego nie została jednak ukończona. Powstał jeden z dwóch planowanych B werków. Położona w okolicy jezior Chmiel Duży i Chmiel Mały stanowi unikalny obiekt w skali wału pomorskiego. Obiekt ten, jako jedyny na linii pozycji pomorskiej, przeznaczony był do obrony w okrążeniu. Założenia taktyczne wykorzystane przy tworzeniu tego ośrodka oporu nie pojawiły się w żadnych innych niemieckich fortyfikacjach. Grupę warowną tworzą dwa bloki połączone trzydziestometrową poterną. Dwukondygnacyjny blok wejściowy stanowi zaplecze techniczne i poza kazamatą flankującą nie posiada uzbrojenia. Znajdowały się tam między innymi maszynownia, filtr i kuchnia. Główny budynek bojowy ma kształt litery L. Jest to schron jednokondygnacyjny, w którym znajdują się pomieszczenia koszarowe, łączności, dowódcy. Na zakończeniach budowli znajdują się trzy bloki bojowe z kopułami strzelnicowymi. Wybudowano tu jedyny na wale pomorskim schron dla armaty Panz, który scalony był ze schronem bojowym. W czasie walk na przełomie stycznia i lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku G W Marianowo obsadzona oddziałami niemieckimi stanowiła punkt czynnego oporu odwlekający moment zajęcia Wałcz przez oddziały rosyjskie. Obecnie schrony G W Marianowo są poważnie uszkodzone. Wysadzono wszystkie pancerze oraz blok wejściowy. Zapraszam na inne filmy na kanale YouTube Kodżak na Urbexie.